Oto kolejna sztuczka karciana ze zmianą koloru talii. Wyjaśnienie będzie w kolejnym filmie. Zapraszam do oglądania. Na początku będę wykładał karty i wy, załóżmy, tutaj powiecie stop. Ale sztuczki z jedną kartą są za krótkie, więc wezmę asa pik i włożę go gdzieś w środek talii. As pik wybrał nam dwie karty, dziewiątkę kier i piątkę kier. Teraz mogę wam udowodnić, że wszystkie karty są czerwone. Ale powiem wam coś, magicy widzą świat trochę inaczej. Ja na przykład talię widzę w innym kolorze. Żeby wam to udowodnić, poszukam środka, a następnie włożę asa pik gdzieś w środek. Teraz przełożę talię. Puknę 3 razy w karty i nagle okazuje się, że cała talia jest niebieska. Również karty wybrane przez was. Ale co z asem pikiem? As pik oczywiście też jest niebieski. Do wykonania tej sztuczki potrzebujemy całej talii niebieskich kart oraz niebieskiego i czerwonego asa pik. Czerwonego asa pik kładziemy na górze talii, a niebieskiego jako trzeci od spodu, tyle że odwrócony. Teraz możemy rozpocząć pokaz. Nie możemy wykładać kart normalnie, bo widz zauważy, że talia jest niebieska, tylko wysuwając je kciukiem. Widz w pewnym momencie powinien powiedzieć stop.
Teraz powiemy, że szukamy asa pik. Wysuwając karty, nie możemy pokazać niebieskiego asa pik, który jest ukryty. Musimy popchnąć mocniej palcem, przesuwając się dalej. Bierzemy asa pik i mówimy widzowi, żeby ułożył go gdzieś w środek. A następnie bierzemy najbliższe karty, które otaczają asa pik. Następnie odkładamy talię. Nie możemy odłożyć jej normalną stroną, bo widz zauważy coś. Pokazujemy, jakie karty trzymamy w ręku, po czym asa pik kładziemy na sam spód. Teraz tym sposobem co ja, ściągamy karty do ręki i za każdym razem pokazujemy, że są czerwone. Teraz musimy zrobić takie coś. Wysuwamy trzy karty, a potem dwie karty. Dwie karty przekładamy na spód talii. Teraz bierzemy trzy karty. Pokazujemy, oczywiście z asem pik na dole, że jest czerwony. Potem tym samym sposobem bierzemy dwie karty i pokazujemy, że król także jest czerwony. Następnie asa pik pokazujemy normalnie, ale dziewiątki już nie możemy pokazać. Potem opowiadamy widzowi jakieś śmieszne historyjki, że magicy widzą świat inaczej, a następnie mówimy, że znajdziemy środek talii. Wkładamy asa pik niby do środka talii, a tak naprawdę jako drugą kartę od góry. Następnie przekładamy talię. Teraz pukamy trzy razy w karty i pokazujemy widzowi, że talia zmieniła się w niebieską. Jak zauważymy, pierwszego asa pika nie możemy tak robić dalej, bo ujawni nam się drugi as pik. Musimy popchnąć palcem mocniej talię, żeby nie ujawnić drugiego asa pika. Potem pokazujemy, że karty wybrane przez widza także są niebieskie, a na koniec byle jakim sposobem, że as pik też jest niebieski. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.